W samym sercu starożytnego miasta Telarys, zbudowanego z białego kamienia i otoczonego szumiącymi drzewami, znajdowała się wieża zegarowa. Nie była to zwykła wieża. Na jej szczycie bił zegar ciszy. Nie tykał, nie wydawał dźwięków, a jednak wszyscy w mieście wiedzieli dokładnie, która jest godzina. Dlaczego? Bo zegar ciszy wskazywał czas nie za pomocą dźwięków czy wskazówek, lecz poprzez uczucia. Gdy zbliżało się południe, ludzie zaczynali czuć spokój. O zmierzchu ogarniała ich tęsknota, a o świcie nadzieja. Zegar ciszy był tajemnicą, ale i sercem Telarys. W tym mieście mieszkał chłopiec imieniem Nilo. Był ciekawski, sprytny i bardzo głośny. Mówił dużo, biegał wszędzie, śmiał się na cały głos i uwielbiał pytać, dlaczego. Pewnego razu zapytał swoją babcię, dlaczego zegar ciszy nie ma dźwięku. Babcia, która wiele widziała, odparła. Bo nie wszystko, co ważne, trzeba słyszeć uszami. Niektóre rzeczy słyszy się sercem. Ale Nilo nie był zadowolony z takiej odpowiedzi. Chciał wiedzieć więcej. Chciał zrozumieć, zbadać, dotknąć tajemnicy. I postanowił, że wejdzie na szczyt wieży, czego nie wolno było robić nikomu.
W nocy, gdy całe miasto spało, Nilo wsunął się przez małe drzwi u podstawy wieży. Wewnątrz było ciemno, ale chłopiec miał lampion. Wędrował schodami, które skrzypiały jak stare liście. Mijał obrazy dawnych strażników czasu, czuł zapach kurzu i starego drewna. Na szczycie znalazł coś zupełnie nieoczekiwanego. Nie mechanizm, nie dzwon, nie tryby, lecz ogród. Ogród pełen ciszy. Rosły tam kwiaty, które świeciły światłem księżyca, a pośród nich stała kobieta w szarej sukni. Miała siwe włosy splecione w koronę i spojrzenie tak spokojne, że aż cicho robiło się w sercu. Czekałam na ciebie, Nilo, powiedziała. Chłopiec się zdziwił. Kim jesteś? Nazywają mnie strażniczką ciszy. Pilnuję zegara, który nie mierzy czasu, lecz to, co w nim ukryte. Nilo rozejrzał się. Ale jak to możliwe? To przecież tylko ogród. Kobieta kiwnęła głową. Bo czas nie płynie jak woda w zegarze. On dojrzewa w sercach. Ten zegar działa wtedy, gdy ludzie są gotowi go słuchać, ale mało kto jeszcze potrafi słuchać bez słów. Chłopiec poczuł coś dziwnego, jakby cały gwar miasta oddalił się. Słyszał tylko własne myśli i bicie serca. Czy mogę się tego nauczyć? Zapytał szeptem. Tylko jeśli naprawdę tego chcesz. I jeśli od dziś przez 7 dni nie wypowiesz ani jednego słowa, zamiast mówić będziesz patrzeć, słuchać i rozumieć.
Nilo zawahał się. 7 dni bez mówienia, bez żartów, pytań, opowieści, ale skinął głową.
Następnego dnia Nilo nie odezwał się do nikogo. Ludzie myśleli, że stracił głos, ale on tylko patrzył i uczył się świata od nowa. Zobaczył, że mama jest smutna, kiedy wstaje wcześnie, chociaż się uśmiecha. Zauważył, że jego młodszy brat robi coś źle, nie ze złości, lecz z niepewności. W parku spojrzał na staruszka, który codziennie siadał na ławce, i zrozumiał, że czeka na kogoś, kto nie wróci. Z każdym dniem milczenia słyszał więcej, ale nie uszami, sercem. Szóstego dnia śniło mu się, że stoi na dachu wieży i że całe miasto cichnie. I wtedy zegar ciszy bije, ale nie dzwonem, tylko światłem. Wszyscy przestają mówić i zaczynają czuć, rozumieć się nawzajem, bez słów. Siódmego dnia wrócił na wieżę. Powrót do zegara, strażniczka czekała. Spojrzała na niego z ciepłem. Już rozumiesz? Nilo przytaknął. Nie chodzi o to, żeby nigdy nie mówić. Chodzi o to, żeby wiedzieć, kiedy milczenie mówi więcej niż 1000 słów. Strażniczka się uśmiechnęła. W takim razie możesz wrócić do świata. Ale pamiętaj, nie każdy ma zegar na wieży. Niektórzy mają go ukrytego głęboko w sobie. I to ty możesz pomóc im go usłyszeć. Nowy czas w Telaris. Od tego dnia Nilo był inny. Wciąż mówił, ale uważniej. Zadawał pytania, ale czekał na odpowiedzi. Śmiał się, ale nie zagłuszał innych. Wkrótce dzieci w szkole zaczęły grać w minutę ciszy, by sprawdzić, co poczują. Rodziny zaczęły wspólnie milknąć przy zachodzie słońca, by poczuć siebie. A zegar ciszy jakby jaśniał mocniej, bo w świecie pełnym dźwięków ktoś nauczył ludzi najtrudniejszej melodii. Melodii milczenia.
Morał. Czasem największe zrozumienie nie rodzi się ze słów, ale z ciszy. Gdy uczysz się słuchać, naprawdę zaczynasz widzieć. Bo serce potrzebuje nie tylko głosu, ale przede wszystkim uważności.